Wyobraź sobie, że jesteś doświadczonym żołnierzem. 3 lata walczysz na froncie, widziałeś wszystko. Drony, które krążą 24 godziny na dobę, artylerię naprowadzaną z nieba, śmierć na każdym kroku. I nagle trafiasz na szkolenie NATO w Polsce opracowane w 2010 roku, które macie przygotować do walki. Brzmi jak czarny humor? A jednak to prawda. Ukraińscy żołnierze nie gryzą się w język. Ich relacje z treningów w Polsce i Czechach są druzgocące. Jeden z nich po tygodniu po prostu zrezygnował i zażądał odesłania z powrotem na front. Dlaczego? Bo to, czego ich uczono, może ich zabić szybciej niż Rosjanie. Dziś opowiemy wam, co poszło nie tak z treningami NATO, dlaczego doświadczeni ukraińscy weterani musieli uczyć polskich instruktorów i czego ta sytuacja naprawdę nas uczy o współczesnych konfliktach. Od lata 2022 roku obserwujemy masową akcję szkoleniową. Brytyjscy instruktorzy uczą ukraińskich rekrutów, jak obsługiwać Kałasznikowa, Francuzi, Niemcy, Polacy, wszyscy włączyli się do programu. Oficjalnie przez europejskie poligony przeszło około 150 tysięcy Ukraińców. To miał być game changer. NATO miało przekazać swoje doświadczenie, swoją wiedzę, swoją przewagę taktyczną. I faktycznie w przypadku obsługi broni, systemów artyleryjskich czy zachodniego sprzętu szkolenia działały. Ale jest jeden problem. Ogromny problem. Kiedy przyszło do szkolenia piechoty, taktyki walki, przetrwania na polu bitwy, okazało się, że NATO uczy czegoś, co na Ukrainie po prostu nie działa. Gorzej, co może prowadzić wprost do utraty życia. Dowódca ukraińskiego batalionu o pseudonimie Osiemnastka pojechał do Polski nadzorować szkolenie ponad 400 żołnierzy. Większość z nich to zmobilizowani cywile. Zaledwie kilkunastu miało doświadczenie bojowe. Mieli być szkoleni przez polskich i czeskich instruktorów w zakresie taktyki, topografii, opieki medycznej i walki szturmowej. Tyle że jest jeden haczyk. Ci instruktorzy nigdy nie walczyli w warunkach, jakie panują dzisiaj na ukraińskim froncie. Ukraińcy nie owijali w bawełnę. Cytujemy dowódcę batalionu. Oni wciąż uczą z podręczników bitwy pod Grunwaldem. To oczywiście aluzja do starcia z 1410 roku. Innymi słowy, uczą taktyki ze średniowiecza. Dlaczego? Posłuchajcie tej historii. Podczas jednego z ćwiczeń polscy instruktorzy przedstawili scenariusz. 4 transportery opancerzone mają bronić brzegu rzeki. Jeden z nich ma przeprawić się przez most na drugi brzeg w ramach misji zwiadowczej. W sali zapadła cisza. Ukraińcy patrzą po sobie, w końcu jeden podnosi rękę i pyta, a co jeśli most jest zniszczony? Polski instruktor odpowiada z dumą, nasze transportery potrafią pływać. I w tym tkwi cały problem. Instruktor nie wziął pod uwagę jednej rzeczy. Nieba pełnego dronów. Dronów rozpoznawczych, naprowadzających artylerię, dronów FPV kamikadze, lancetów, mawików krążących non-stop W sali obecni byli żołnierze, którzy brali udział w samobójczej operacji desantowej pod Krynkami na wschodnim brzegu Dniepru. Operacji, w której Ukraina straciła około 1000 ludzi za przyczółek, którego i tak nie udało się utrzymać. Ci ludzie widzieli na własne oczy, jak każdy pojazd próbujący przeprawić się przez rzekę zostaje natychmiast namierzony i zniszczony. I teraz mają słuchać o pływających transporterach? Jeden z nich powiedział wprost: każdy sprzęt zostanie zniszczony przez drony, zanim w ogóle zbliży się do brzegu. Ale chyba najbardziej absurdalna była sytuacja z czeskimi instruktorami. Czesi mieli zaatakować ukraińskie pozycje w ramach ćwiczenia. Dowódcą był Jakub, weteran z Afganistanu. Czesi grali wroga, Ukraińcy się bronili. Ćwiczenie rusza. Czesi formują kolumny szturmowe i idą do ataku, a Ukraińcy po prostu wypuszczają swoje Maviki. Instruktor zatrzymuje scenariusz i pyta, czy możemy usunąć Maviki. Ukraiński dowódca na to, dlaczego? Jakub odpowiada, znajdziecie nas za szybko ze swoimi Mavicami i nie możemy do was dotrzeć. Wykrywacie nas na podejściu do waszych pozycji. To nie żart. Czeski instruktor dosłownie poprosił, żeby Ukraińcy przestali używać dronów, bo psują mu ćwiczenia. Ukraińcy odpowiedzieli twardo. Jeśli usuniecie drony z pola treningowego, to nie będzie to już współczesna wojna, tylko rekonstrukcja z lat 2010. I mają absolutną rację. Jaki sens ma trenowanie żołnierzy do walki, którą będą prowadzić bez uwzględnienia najważniejszego elementu tej walki? Najlepsze jest to, że polskie siły zbrojne miały szkolić ukraińskich operatorów dronów. Problem? Polacy nie mieli dronów. Ukraińcy musieli przynieść własne, 12-15 Mavików i jednego doświadczonego pilota. To brzmi jak żart, ale niestety nim nie jest. Ale to nie koniec. Ukraińcy skarżyli się, że NATO wciąż używa podręczników z Iraku i Afganistanu, a tam nie było dronów. Tam panowała przewaga powietrzna. Tam obowiązywała złota godzina, zasada, że rannego żołnierza ewakuuje się w ciągu godziny. Na Ukrainie nie ma czegoś takiego. Drony krążą 24/7. Każda próba ewakuacji to ryzyko śmierci. Ranny żołnierz może leżeć na polu bitwy cały dzień, zanim ktoś zdoła go wyciągnąć. Dowódca osiemnastka opowiedział historię swojego żołnierza, który został ciężko ranny w pachwinę o 8 rano. Mógł się wykrwawić, ale dzięki temu, że nauczył się, jak szybko opatrywać rany opaskami uciskowymi, przeżył do wieczora. Dopiero wtedy udało się go ewakuować. I tu jest sedno. Instruktorzy NATO uczą, jak założyć opaskę i mocno zaciągnąć, ale nie mówią, po jakim czasie ją poluzować, w jakiej porze roku to wszystko trwa, w jakich warunkach. To szczegóły, które ratują życie, ale żeby je znać, trzeba przejść przez piekło wschodniego frontu. Ukraińcy uczą się medycyny w warunkach bliższych I wojnie światowej niż operacjom NATO w XXI wieku. Na szkoleniu obecny był też żołnierz o pseudonimie Kastet. Wstąpił do piechoty w lutym 2022.
Został operatorem dronów. Za kilka miesięcy będzie weteranem 4 lat wojny. Przyjechał do Polski, żeby podnieść swoje kwalifikacje i zdobyć stopień sierżanta. Po tygodniu zrezygnował. Cytujemy za BBC. Już po pierwszym tygodniu dzwoniłem do dowódcy, mówiąc, żeby mnie stąd zabrał. Sam wsiądę do autobusu. Dlaczego? Bo nie zgadzał się z taktyką szturmową, której uczyli Polacy. Mówili, żeby jechać transporterami wprost na wrogie okopy. Kastet wiedział, że to dziś niemożliwe. Wściekał się, że nie znają technik maskowania ani płacht antytermicznych. I trudno się dziwić jego frustracji. To, czego uczą instruktorzy, może wykończyć zmobilizowanych szybciej niż wróg. BBC na koniec artykułu dodało oczywiście, że nazwanie polskiego szkolenia bezużytecznym to przesada i kłamstwo. I częściowo mają rację. W przypadku obsługi zachodnich systemów artyleryjskich szkolenia działają, ale to kompletnie inna kwestia niż szkolenie piechoty. Dowódca osiemnastka przyznał jedno: to dobre pole treningowe, bezpieczne. Przynajmniej żołnierze mogą trenować bez strachu przed rosyjskimi rakietami. Jest też jedno miejsce w Polsce, które faktycznie uwzględnia realia wojny dronowej. Baza NATO Camp Jomsburg w Lipie, wschodnia Polska, zbudowana za norweskie fundusze. I zgadnijcie, kto opracowywał tam program? Ukraińscy weterani, bo to oni wiedzą, jak wygląda prawdziwa wojna. Ciekawe jest też to, co powiedział Kastet, ten, który zrezygnował. Stwierdził, że polscy instruktorzy mogliby uczyć kadry sztabowe, bo tam Ukraina wciąż ma braki. Na przykład dwie sąsiadujące jednostki, które nie komunikują się ze sobą i Rosjanie uderzają dokładnie na ich styku. Wniosek? To nie szeregowcy potrzebują szkolenia NATO, to ukraińscy oficerowie. I właśnie o tym mówią Ukraińcy. Chcą wybrać weteranów bojowych i przekształcić ich w instruktorów dla nowo zmobilizowanych, ale napotykają mur ze strony sztabu generalnego, który uważa, że jeśli nie jesteś na linii frontu, jesteś bezużyteczny. Ta historia pokazuje coś więcej niż tylko problemy z jednym szkoleniem w Polsce. Pokazuje przepaść między wojną, którą NATO przygotowywało się prowadzić, a wojną, którą faktycznie prowadzi się dzisiaj. NATO ćwiczyło do konfliktów z przewagą powietrzną, szybką ewakuacją, technologiczną dominacją. Ukraina walczy w warunkach, gdzie dron za $500 potrafi zniszczyć czołg za miliony, gdzie niebo należy do wroga, gdzie ewakuacja rannego to rosyjska ruletka. I najsmutniejsze jest to, że po prawie 4 latach wciąż niewiele się zmieniło.
A teraz pytanie do ciebie. Czy sądzisz, że NATO powinno całkowicie przebudować swoje programy szkoleniowe na podstawie ukraińskich doświadczeń? A może to Ukraina powinna szkolić NATO? Daj znać w komentarzu, co o tym myślisz. Jeśli film był dla ciebie wartościowy, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał Wiadomości Polska i Świat. To pomaga dotrzeć do kolejnych osób, które interesują się tym, co naprawdę dzieje się na wschodzie Europy. Do usłyszenia w kolejnym materiale.